Dzień dobry, dzień dobry, ja jestem Rembol, a to jest nasz kolejny, czyli już piąty start vlog. Start vlog. Tak myślałem nad rozkminą dnia i ogarniacie, że minęła już połowa startu. To jest dla mnie po prostu niemożliwe, że tak świetny obóz tak szybko mija. No w sumie to jest trochę logiczne, nie? Ale w każdym razie przedłużyłbym go minimalnie o 3 razy. Naprawdę się tutaj genialnie bawię. Z tego co widzę, to wy także. No i jak widzicie, właśnie piąty dzień, jeszcze 4 dni zostały, ale spoko, spoko, na pewno będzie genialnie. Po prostu dzisiaj to, co było na obiad, to jest głowa mała. Słuchajcie, dewolaje, czajcie? To jest po prostu dla mnie niemożliwe. Dewolaje były przepyszne, więc jak ktoś z was nie był na obiedzie, to możecie tylko żałować. Bardzo serdecznie polecam dewolaje. Bliskość Boża. Słuchajcie, Bóg jest przy nas w każdej sytuacji. Często stoimy przed ciężkimi dla nas decyzjami bądź trudnymi sytuacjami, ale musicie wiedzieć, że w każdej tej sytuacji jest przy nas Bóg. Wiele osób polega na sobie, nie polega na Bogu. A uwierzcie mi, jak zaufacie Bogu, wyjdziecie z każdej sytuacji. Ja tego doświadczyłem, wiele waszych liderów tego doświadczyło, wiele nawet osób z was tego doświadczyło, więc ja tylko znowu serdecznie polecam. <laughs> Pamiętajcie, zaufajcie Bogu, wyjdziecie z każdej sytuacji, bo On cały czas jest blisko nas. By the way, pozdrawiam Maćka, bo rano miałeś genialne słowo, naprawdę jestem mega zainspirowany. Nie, nie mówię o tym, bo ma na imię Maciek, ja też jestem Maciek, po prostu naprawdę mi się słowo spodobało. Pozdrawiam wszystkie Maćki. Single love, single love. Więc coś, na co czekaliście przez całe swoje życie. Suchar dnia. Uwaga, uwaga. Dlaczego klatka piersiowa ma grosze? Bo żebra! <laughs> I co wy na to? Ale ze mnie śmieszek orzeszek. Ja nie mogę. Wiecie co? Taki sekret ode mnie, ale nikomu nie mówcie. Zawsze chciałem zostać modelką.
I know a place where the grass is really greener. Warm.
Dobra, dziękuję już wam za obejrzenie.